Dzisiaj przedstawię wam moją subiektywną listę 5 najlepszych walk w całym Ninjago. Zapraszam na film. Numer 5. Walka Lloyda i Garmadona w 9. sezonie Ninjago. Lloyd, przełamując wtedy w sobie swoje słabości, pokonał Garmadona, co wydawało się niemożliwe. Numer 4. Walka ninja z Pożeraczem Światów. Cała walka trwa z przerwami kilka odcinków pierwszego sezonu. Choć z początku Pożeracz nie daje cienia szans ninja na pokonanie go, w końcu ninja unieruchamiają wielkiego gada i z pomocą Garmadona zabijają go. Numer 3. Walka Lloyda z Overlordem. Choć krótka, to jednak niezwykle ciekawa. Z początku Lloyd uwalnia swą złotą moc i skutecznie zaczyna napierać na mrocznego władcę. Potem jednak role się odwracają i mroczny stwór pożera Lloyda wraz z jego smokiem. Na jego nieszczęście złota moc Lloyda rozsadza go od środka i walka kończy się zwycięstwem Lloyda. Numer 2. Walka Moro z Lloydem. Oczywiście chodzi o walkę pod koniec sezonu 5. Cała jej epickość polega na tym, że jest w niej mnóstwo zwrotów akcji w krótkim czasie, czyli jest bardzo dynamiczna. Raz wygrywa Lloyd, raz Moro. Całość ponadto odbywa się w kilku krainach jednocześnie. Ostatecznie walkę tą wygrywa Moro, jednak i tak nie daje mu to finalnego zwycięstwa i nie pozbywa się on także Lloyda, więc jest to tylko takie pozorne zwycięstwo. Numer 1. Walka Zane'a z Overlordem. Choć cała walka jest krótka i polega tylko na siłowaniu się Zane'a mocą lodu z mocą 4 złotych broni, to jednak poświęcenie, jakiego dokonał, fakt, jakiego antagonistę zniszczył przez tą walkę i ból, jaki widać po Zane'ie w trakcie tej walki, zwiększany wątkiem miłosnym z Pixal, czyni scenę tej walki magiczną. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film przypadł wam do gustu. Zachęcam do pisania swojej własnej listy top 5, a nawet top 10 i więcej najlepszych według was walk w Ninjago. Do następnego. Cześć!